Jeżeli chodzi o same wyniki rankingu jako takiego, to jakby nie zmienił się Lech Poznań jako ciągle najlepszy polski klub. Jak uzbieramy wypadkową wyniku sportowego, wyniku finansowego, różnych wskaźników efektywnościowych, to Lech jest ciągle numerem 1. Natomiast nie jest już tak wyraźnym hegemonem. W zeszłym roku Lech wygrał wszystkie trzy cząstkowe rankingi. W tym roku Lech wygrał już wyłącznie ranking finansowy, ustępując w rankingu medialnym Legii, a w rankingu efektywnościowym Jagiellonii i Wiśle. I to jest, myślę, istotna zmiana. Druga rzecz, którą na pewno trzeba podkreślić w tegorocznym rankingu, to jest wzrost przychodów. Rok 2009 w stosunku do 2008 to była stagnacja. Mieliśmy pewne efekty wzrostowe, ale mieliśmy również rozpoczęcie budów wielkich stadionów i to wciągnęło przychody w dół, więc w latach 2008-2009 nie było w ogóle wzrostu przychodów. Między rokiem 2009 a 2010 mamy wzrost przychodów o 22% i myślę, że kolejne 20% przychodów będzie więcej w 2011. Chyba najbardziej zaskoczyły mnie wyniki finansowe Legii, szczerze mówiąc. To była taka jedna rzecz, którą jak zobaczyliśmy, to osłupiliśmy, bo Legia wygenerowała 30-milionową stratę i zajęło nam trochę czasu, zanim zrozumieliśmy, jaka jest jej struktura, że się tak wyrażę. To oczywiście było po części to był zbieg dwóch okoliczności. Po pierwsze, w 2010 roku Legia wydawała już trochę pieniędzy, nie tylko inwestowała, ale i wydawała w sensie kosztowym na uruchomienie nowego stadionu. Tylko ostatnie 3 miesiące 2010 roku z tego stadionu korzystała i to w 3/4 bez tej części VIP-owskiej tak naprawdę. No a jednocześnie Legia podjęła marketingowy wysiłek zbudowania drużyny na nowy stadion. Ogromne koszty, kilka zawodników, które zostało przed pierwszym meczem ogłoszonych jako gwiazdy, z bardzo dużymi kosztami wynagrodzeń i to wszystko nie zadziałało. I efekt był taki, że od strony finansowej ten rok 2010 w Legii to jest po prostu porażka i skala tej porażki była szokująca. Kluby powinny popracować na pewno nad... Nie ma chyba jednej. Znaczy największą bolączką jest to, że przychody nie pokrywają kosztów i kluby generalnie mają straty i to jest jakby największa bolączka. Ale nad czym powinny popracować? Nad kilkoma rzeczami. Nad bardziej profesjonalną sprzedażą oferty dla biznesu. To po pierwsze, te kluby, które mogą sprzedawać oferty dla biznesu, bo im stadiony na to pozwalają. To jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, nad frekwencją. To jest trochę smutne, że na mecz Lecha z Jagiellonią w ostatniej kolejce przyszło 10 tysięcy ludzi, jak stadion ma potencjał 40 tysięcy. Lech gra naprawdę nieźle, jest w czołówce, a Jagiellonia jest atrakcyjnym przeciwnikiem. To te 10 tysięcy jest zaskakujące. Więc myślę, że i 15 tysięcy na Wiśle, która zdobyła Mistrzostwo Polski, a średnia frekwencja w zeszłym sezonie 15 tysięcy na stadionie, który mógł pomieścić bodajże 24, też nie za dużo. Więc frekwencja, oferta do kibica, promocja chodzenia na mecze zdecydowanie. Trzecia rzecz, nad którą polskie kluby powinny popracować i pracują, i mam nadzieję, że zobaczymy efekty, to jest szkolenie młodzieży i doprowadzenie do tego, żeby polscy piłkarze mieli taką renomę jak piłkarze czescy albo serbscy. Za polskich piłkarzy płaci się dużo mniej, bo to trochę jest nie w modzie, żeby kupować polskiego piłkarza, bo Polska nie ma dobrej marki, ale po drugie, polscy piłkarze generalnie są gorzej wykształceni. Mówi się, że polski piłkarz ma mniejsze przygotowanie taktyczne, mówi się, że polski piłkarz był później gorzej uczony techniki i jeżeli chcemy, żeby budżety polskich klubów domykały się dzięki temu, że sprzedajemy nie raz w roku Lewandowskiego lub Mierzejewskiego, tylko mamy regularnie sprzedaż piłkarzy za miliony euro, to po prostu szkolenie młodzieży musi być na innym poziomie. Ranking pokazuje, i to jest jakby pewna logika czasów, to znaczy inaczej nie będzie. Liga będzie zdominowana przez kluby z wielkich ośrodków miejskich i możemy się cieszyć, że nie będziemy mieli przypadku hiszpańskiego, kiedy liga jest zdominowana przez duet i można się tylko zastanawiać, który z dwóch kandydatów zdobędzie Mistrzostwo Polski, tylko w perspektywie najbliższej dekady myślę, że Mistrzostwo Polski będzie jeździć między Warszawą, Krakowem, Poznaniem, Wrocławiem, Gdańskiem. A kluby z mniejszych ośrodków powinny znaleźć, powiedziałbym, swój sposób funkcjonowania gdzieś w środku tabeli, pokrycia średnich przychodów, średnich kosztów średnimi przychodami, takim, żeby mieć na przykład 7, 8, 9, 12 budżet w lidze i liczyć na to, że jak raz na jakiś czas uzbiera się dobra ekipa piłkarzy, na przykład młodych wychowanków, i trafi się dobry trener i będzie się miało dobry rok, jak Jagiellonia w zeszłym roku, jak Ruch Chorzów 2 lata temu, to ta drużyna, która ma 10. budżet, zajmie nagle trzecie albo czwarte miejsce i być może zagra w europejskich pucharach i na następny rok będzie jedną z mocniejszych drużyn finansowych. To pytanie jest trochę zgrane, to znaczy to było pytanie bardzo ważne 3 lata temu, trochę mniej ważne 2 lata temu, już prawie nieważne rok temu, a teraz ja myślę, że mamy tą prymitywną, acz powszechną korupcję mamy już za sobą. Teraz nadchodzi raczej epoka korupcji nowoczesnej, wysublimowanej, która nie jest oparta na tym, że każdy piłkarz każdemu sędziemu, tylko gdzieś skorelowana z bukmacherką i to jest wszędzie. Tego raczej nie wyczyścimy. Tylko też to nie jest powszechne i to nie jest tak, że wszyscy będziemy mieli poczucie, że rozgrywki są nieczyste. Także korupcja jako zjawisko, które ewidentnie pogarsza obraz ekstraklasy i może blokować sponsorów, już nie działa. Ona zresztą, jeśli chodzi o sponsorów, nie działała nawet wtedy, kiedy była naprawdę głośna. Sponsorzy i tak przychodzili.
Jestem bardzo ciekaw, jak będą wyglądały sprawozdania finansowe trzech największych klubów, albo nawet powiedziałbym czterech największych klubów, czyli obok Lecha, Wisły i Legii, Lech i Gdańsk, za pełny rok finansowy, czyli 2011, to właściwie bez Lechii niestety, ale za ten rok, kiedy będziemy mieli pełną komercjalizację stadionu, czyli jak chciałbym zobaczyć dane finansowe właśnie przede wszystkim Lecha, bo niestety Legia oddała czwartą trybunę dopiero w maju, a Wisła odda dopiero no podobno we wrześniu czy w październiku. Więc, ale chciałbym właśnie zobaczyć pełny rok nowych stadionów, to tak naprawdę chyba chciałbym powiedzieć, najbardziej chciałbym to zobaczyć w roku 2012, czyli w tym roku, kiedy 5 klubów, dołączając do tego Śląsk Wrocław, będzie miało 5 nowoczesnych stadionów od 1 stycznia do 31 grudnia do swojej dyspozycji w pełni wykończonych. I wtedy jestem ciekaw, czy ta dyskusja, którą mieliśmy, czy 100 milionów złotych w polskim klubie przychodów to jest utopia, czy nie. Wtedy chciałbym to zobaczyć. Znaczy myślę, że będzie po prostu 5 klubów powyżej 50 milionów, być może ten z nich, który zagra w Lidze Mistrzów, na pewno przekroczy 100 milionów, ten z nich, który zagra w Lidze Europejskiej, zbliży się do 100 milionów, a pozostałe będą na poziomie 60-70 milionów złotych. I to bym chciał zobaczyć. Niektóre kluby od jakiegoś czasu, a niektóre kluby od niedawna wiedzą, że trzeba inwestować w akademie piłkarskie. Co więcej, te wydatki nie są wcale takie duże. Legia, która miała 60-milionowe koszty w zeszłym roku na Akademię Piłkarską, jedną z najlepszych w Polsce, o ile nie najlepszą, wydaje rocznie 3 miliony złotych. Czyli można zaryzykować tezę, że w polskich realiach 5 milionów złotych przeznaczonych na Akademię Piłkarską to jest gwarantuje zrobienie bardzo dobrej szkółki piłkarskiej. Ja myślę, że teraz coraz więcej klubów to robi. No i musimy po prostu przeczekać generację jedną i piłkarzy, czyli pewnie z 10 lat, a będziemy mieli, myślę, naprawdę bardzo dużo wychowanków. Na szczęście niektóre kluby zaczęły te inwestycje w Akademię Piłkarską już dość dawno temu. Tak jak mówiłem, w Legii pierwszy rocznik, który przeszedł Akademię Piłkarską od początku do końca, to jest rocznik 92 i ten rocznik właśnie wchodzi na boisko. Żyro, Szumski, nie wiem czy Górski również, nie, to nie jest ten sam rocznik. Czyli zaczynamy widzieć na naszych boiskach piłkarzy, którzy grają w pierwszej jedenastce czy w pierwszej drużynie czołowego klubu, którzy są wychowankami Akademii. I tego będzie po prostu coraz więcej.